Witajcie w kolejnym poradniku Honda Plaza TV. Przedstawię Wam akcesoria do nowej Hondy HR-V 2015. Zaczynamy. Dolne nakładki boczne, dolna nakładka ozdobna zderzaka przedniego, dolna nakładka ozdobna zderzaka tylnego. Jeżeli nie chcecie stosować nakładek, możecie wybrać po prostu zderzak przedni Aero wraz z zderzakiem tylnym Aero. Oczywiście zderzaki w kolorze nadwozia. Zestaw przednich i tylnych chlapaczy, stylowe stopnie boczne, dywaniki gumowe. Kupujecie przód i tył oddzielnie. Dywaniki welurowe Elegance, dywaniki welurowe Standard. Taca bagażnika z przegródkami. Jak Wam się podobają akcesoria do nowej Hondy HR-V? Czekają one na Was w naszym salonie. Możecie je kupić i zamontować oczywiście. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.